Jola.
Jezus, no cześć, kochana. A co ty nie u taty?
Nie no, muszę znaleźć Bartka. Gdzieś mi się zapodział. Jeszcze zabrał mi telefon, uduszę go.
No, widziałam, nagrał się na bloga.
Co? Co nagrał?
Nie, nieważne. O, zobacz, tam jest.
Chodź, Bartek! Bartek, szukam cię od 20 minut. Natychmiast wracaj do taty i oddaj mi telefon.
Nie oddam ci telefonu. I czemu na mnie wrzeszczysz?
Czy ty nie słyszysz, co ja do ciebie mówię? Daj mi ten telefon.
Nie dam ci telefonu. Masz za swoje.
Ukuł mnie czymś.
Co on zrobił? Ale jak to była jakaś strzykawka?
Bartek! Ty mnie ukułeś?
No tym.
Boże, na szczęście to nie jest żadna strzykawka, tylko glukometr do mierzenia poziomu cukru we krwi. Skąd to wziąłeś?
Z sali taty.
No ale ktoś tego używał?
Co? A jak ktoś był chory i teraz ja się zarażę?
Nie było w opakowaniu.
Okej, dobra, czyli nieużywany.
No jak to? W otwartym czy zamkniętym opakowaniu?
No w opakowaniu.
Może Mela, trzeba to komuś zgłosić. Przecież pielęgniarka mogła tego użyć i odłożyć z powrotem do opakowania, prawda?
Nie no, daj spokój, Jola.
Melania mogła się zarazić przez ciebie jakąś poważną chorobą.
Naprawdę?
Nie no, chyba nie.
Mela, nie ma chyba, nie. Przecież jesteśmy w szpitalu, tak? A to jest igła. Musimy iść i to sprawdzić.
Dobra. Dzień dobry, możemy na chwilę?
A o co chodzi?
Mój brat strzelił do mnie z tego.
Strzelił?
Ukuł ją w rękę.
Bo mnie wnerwia.
Czy ktoś tego używał wcześniej? Czy ja teraz mogę być chora, nie wiem, na jakieś zapalenia AIDS albo żółtaczkę?
Skąd wziąłeś ten glukometr?
Leżał na sali taty obok drugiego łóżka.
Jest zupełnie czysty, zostawiłam go tam, nikt go nie używał.
Iwonko.
Proszę się nie martwić, niczym nie mogła się pani zarazić.
Proszę mi to pokazać. To mogę na wszelki wypadek przemyć to środkiem odkażającym, ale będzie pani żyła.
Bartek, gdzie ty idziesz, no? Jola, błagam cię, złap go. Ja dziękuję za pomoc i przepraszam za zamieszanie.
Panie doktorze, proszę spojrzeć.
Pani Melanio?
Tak? Co hmm? Jaki hmm? Czy coś jest nie w porządku?
No ma pani bardzo zły wynik. 12,2 milimoli na litr?
I co to znaczy?
No jak to co? No może mieć pani cukrzycę. Co pani dzisiaj jadła?
Pff, co ja dzisiaj jadłam? Bułki z nutellą, później w cukierni kupiłam sobie drożdżówki, kakao. No niewiele zjadłam.
Niewiele?
Po prostu lubię słodycze. To takie dziwne.
Pani Melanio, ale i tak nie powinna mieć pani tak wysokiego wyniku poziomu glukozy. Zauważyła pani u siebie jakieś niepokojące objawy? Może senność, zmęczenie, może brak apetytu, albo chce się pani pić cały czas, albo często pani mocz oddaje?
Nie, wszystko wręcz przeciwnie. Ja na pewno nie mam cukrzycy. W ogóle jestem hiperzdrowa.
Ale pani Melanio, ja nalegam, powinna pani sobie zrobić diagnostykę cukrzycy.
Dobrze.
Ale obiecuje pani?
Tak, najważniejsze to to, że ten glukometr był czysty i niczym się nie zaraziłam. Przepraszam, muszę iść do brata.